Dzień dobry. Oto dziś cofamy się nieco do zeszłego roku, bo wracamy do książki Czeski astronauta Jaroslava Kalfara, do książki i nie tylko. Bo jakież było moje zaskoczenie, kiedy jakoś jesienią 24 roku w poszukiwaniu jakiegoś filmu do obejrzenia trafiłam na Netflixie na taki oto zwiastun.
Why are you here?
Co tu robisz?
I am like you, an explorer.
Podobnie jak ty, jestem odkrywcą.
But why are you on this vessel?
Czemu jesteś na statku?
I was traveling to the edges of your solar system and I felt the pull of
Byłem na krawędzi Układu Słonecznego, gdy wyczułem obecność ludzi.
I byłam w ciężkim szoku, bo nie spodziewałam się, że niszowa książka, którą wtedy jeszcze czytał mi mój mąż, a którą skończyliśmy w grudniu, doczekała się ekranizacji i to ze znanym nazwiskiem w roli głównej, Adamem Sandlerem. Od razu widząc produkcję amerykańską, a nie czeską dla Netflixa lub chociaż kooperację europejską dla tej platformy, pomyślałam, że Amerykanie pewnie pozbędą się jednego z wątków z końca książki, a być może zmienią też coś z głównego, bo zwykle nie mają pojęcia o historii Europy i brak im wrażliwości na kwestie, które nigdy ich nie dotyczyły, na przykład transformację ustrojową, i filmy w tych klimatach wychodzą im zwykle słabo. Ostre stanowisko być może, ale czy miałam rację? No miałam, a Amerykanie wykopali sobie wręcz jeszcze dołek na tym swoim dnie. Chociaż będą wiedzieli o tym w pełni tylko ci, którzy przeczytali książkę lub mają o niej pobieżne pojęcie. Więc oto jestem. I tak będą jakieś tam minimalne spoilery, bo bez tego się nie da, ale wsiadajcie ze mną na ten statek kosmiczny, podróż od książkowych niuansów do filmowej redukcji wszystkiego. Czeski astronauta to powieść science fiction autorstwa Jaroslava Kalfara z 2017 roku. Książka opowiada historię Jakuba Prochaski, czeskiego astronauty, który zostaje wysłany w kosmos, aby zbadać tajemniczą chmurę gazową nazwaną Hoprą. Chmura ta pojawiła się między Wenus a Ziemią, zmieniając wygląd naszego nieba. Podczas swojej misji Jakub zmaga się nie tylko z wyzwaniami kosmicznymi, ale także z własnymi problemami osobistymi i przeszłością. Powieść łączy elementy opery kosmicznej z podaniem ludowym i jest odautorską odą miłosną do Pragi. W trakcie podróży na statku pojawia się także dodatkowy pasażer, kosmita pajęczakopodobny, który potrafi czytać w myślach naszego kosmonauty. Pierwszy kontakt przeradza się z czasem w przyjaźń i wspólne poszukiwanie sensu wszechświata. Tyle z podstaw, jeżeli chodzi o książkę, i to samo można powiedzieć też o filmie z 2024, bo jest to tylko zarys, a w szczegółach.
W szczegółach w książce głównym elementem jest walka głównego bohatera z samym sobą, ze swoją przeszłością i teraźniejszością. Na ziemi pozostaje żona Prochaski, która urywa z nim kontakt i przestaje stawiać się na umówione spotkania. Na prośbę astronauty czeskie służby zaczynają śledzić Lenkę, aby odkryć przyczynę tej decyzji. Równolegle do tych problemów kosmita odnajduje w umyśle Czecha najtrudniejsze dla niego wspomnienia. O ojcu, którego bała się cała wieś, bo był pracownikiem służb, o dziadku i babci, z którymi młody Prochaska się wychowywał i którzy mierzyli się po transformacji z nienawiścią mieszkańców za to, co robił ich syn i która zmusiła ich ostatecznie do wyprowadzki ze wsi do Pragi. I wreszcie o tajemniczym człowieku z butem, który pewnego dnia pojawił się na wsi i groził dziadkowi. Elementy astronomiczne schodzą na dalszy plan i ostatecznie nie one są tutaj najważniejsze. Relacja z obcym, który później otrzymuje imię Hanusz, jest pewnym łącznikiem między obecną sytuacją, w jakiej znalazł się Prochaska, a jego przeszłością. I jak myślicie, które z tych wątków z przeszłości zostały usunięte lub mocno zmienione na potrzeby ekranizacji? No cóż, wszystkie. Aż dziwne, że w ogóle Prochaska ma jakąś narodowość, a nie został w tym filmie obywatelem świata. Podejrzewam, że mógł to być jedyny wymóg autora przy sprzedaży praw do tej ekranizacji, jednak te czeskie aspekty są nadal szczątkowe i właściwie ograniczają się do flagi na kombinezonie. A wątek, który wybrano tu jako główny, to relacja Prochaski z żoną i ratowanie małżeństwa, ponieważ okazuje się też, że Lenka jest w ciąży. I cała narracja budowana jest wokół tego, jak być lepszym ojcem i mężem po powrocie. W książce, po tym jak Lenka zrywa kontakt, nie stawia się na spotkania i zaczyna być śledzona przez służby, trop szybko prowadzi do gabinetu ginekologicznego i po przekupieniu lekarza okazuje się, że żadnej ciąży nie ma i nie było. Dla Amerykanów okazało się to jednak tak ważne, że sobie tę ciążę jednak uroili i pociągnęli na tym temacie już potem cały film. Wątek bardzo podstawowy, niezbyt ciekawy i prowadzący widza do oczywistych wniosków już w momencie, kiedy się pojawia. Co to powoduje? No to, że film o ciekawym, odświeżającym potencjale szybko robi się nudny. Oczywista paplanina jak w setkach innych filmów, co to chcą pokazać, że rodzina jest najważniejsza. Absurdalnym jest w ogóle to, że w filmie Na ziemi Lenka wyjeżdża do jakiegoś domu dla jakichś samotnych kobiet, bo niby nie ma kto jej pomagać i tłumaczy to w domu swojej matki, do którego przyjechała i stamtąd jedzie niby do tego ośrodka.
Od matki, która by jej mogła pomóc. Później nie wiadomo w ogóle, co to jest za ośrodek, jest to kompletnie bez znaczenia, ale za to trzeba tam lecieć helikopterem, żeby służby mogły ją znaleźć i z nią porozmawiać. Przypominam, jesteśmy w Czechach, a nie w amazońskiej dżungli. Najbardziej odludny teren w Czechach to są parki narodowe, które leżą na granicach z innymi państwami zazwyczaj. Sceny z Lenką więc są absurdalne i z czasem też kompletnie odklejone od całej reszty. Też jeden z najważniejszych momentów w relacji Jakuba z Lenką, jedno ze wspomnień pierwszych, to jest chyba w ogóle pierwsze spotkanie, podczas którego Lenka zabiera Jakuba na strych kamienicy starej na Pradze, do której się wkrada i w której potem robią swoje własne miejsce, w którym odrywają się od świata i są tam tylko dla siebie. Jak zmieniono tę scenę w filmie, zapytacie? No bo przecież to brzmi dobrze, romantycznie, fajna scenografia. Po co Amerykanie mieliby to zmieniać? Otóż twórcy filmu chyba uznali, że taki strych to jest za mało światowy i nie dotrze do widzów, więc należy tę scenę zmienić na takie miejsce, które się amerykańskiemu widzowi skojarzy z jakimś niedostępnym, nielegalnie uczęszczanym miejscem, jak się tam włamie i będzie estetycznie wyglądał, a nie jakiś tam strych. Więc dokąd Lenka i Jakub się włamują, żeby było czuć, że to ich taka własna przestrzeń, do której będą wracać i budować związek? Na basen. Włamują się na jakiś basen. Jak wszystkie nastolatki ze wszystkich nastoletnich filmach amerykańskich, bo basen to widz zrozumie, ale strychu nie. No więc już ustaliliśmy, że wątek z żoną jest spłaszczony jak naleśnik, mimo że jest jedynym <laughs> wątkiem w całym tym filmie. Ale co w takim razie z tym wątkiem w kosmosie? Co z tym naszym pajęczakiem całym kosmicznym? Tutaj no muszę przyznać temu filmowi taki mały plusik. Jeżeli nie zmęczą Was nużące dialogi, to sama relacja z Hanuszem jest przedstawiona ok. Przy czym nadal wprowadzono tutaj na przykład scenę agresywną, kiedy Hanusz, którego kultura zakłada nienaruszalność ciała, rzuca się na Jakuba, kiedy ten próbuje go dotknąć. Nie ma czegoś takiego w książce. Hanusz to jest pokojowe stworzenie, mroczno-urocze, które na statku uzależnia się od Nutelli. Swoją drogą ten wątek też spieprzyli, bo krem czekoladowy się wprawdzie pojawia, ale wywalili najlepszą moim zdaniem scenę z całej książki. Jakub sięga po alkohol i pyta Hanusza, czy on też chce, a on odpowiada, że spróbował już kremu czekoladowego, więc wolałby uniknąć kolejnego uzależnienia.
No przy czym nie znając książki możecie nadal uznawać ten wątek za w porządku. Wątpię, żeby film miał kogoś zwalić z nóg, ale pod tym względem jest znośny. Troszkę minus co do samej wizualnej kreacji Hanusza. Zrobiono z niego wielkiego ziemskiego pająka i tyle. On jest kosmitą, nie jest przeniesieniem 1 do 1, to nie miał być Aragog. No ale powiedzmy, że jest to jakoś tam do przejścia. W filmie dużo bardziej podkreślone są też warunki, w jakich Jakub żyje na statku i są oddane dobrze. Scenografia cała ta kosmiczna jest dopracowana i stanowi chyba najmocniejszy punkt całości. Na spółkę z główną dwójką aktorów, Adam Sandler i Paul Dano jako duet astronauta-pająk sprawiają się dobrze. I nawet w ramach filmu relacja Jakub-Hanusz postępuje, ma jakiś tam swój zarys oraz punkt kulminacyjny. W punkcie kulminacyjnym wyprawy na skutek wydarzeń Jakub musi wyjść w przestrzeń kosmiczną, zostaje odłączony od statku. Hanusz ginie, a Jakuba ratuje inna podążająca jego śladami misja kosmiczna, najpewniej koreańska, bo taka była w filmie wspominana gdzieś tam ze dwa razy. I co tutaj zmieniono, zapytacie? No, wszystko. Bo film praktycznie się w tym miejscu kończy. Jakub uratowany może wrócić na ziemię, do żony, ratować związek, być przykładnym mężem i ojcem i w sumie koniec. A w książce to jesteśmy jakoś tak w połowie. I Jakuba nie ratuje misja koreańska, tylko tak, dobrze się domyślacie, tajna misja rosyjska. Odratowuje Jakuba, owszem, natomiast oni mają też swoje rozkazy i najpierw Jakub przechodzi odpowiednią kwarantannę i wymyślany jest plan na niego, czy go zlikwidować od razu, czy więzić do końca życia w tajnej bazie na ziemi. Lądowanie kończy się katastrofą, Jakub jako jedyny ocalał i musi dostać się o własnych siłach z powrotem do Europy i do swojej ojczyzny. I to wszystko też jest tutaj opisywane. A po dostaniu się do Pragi kieruje się najpierw do domu swojego koordynatora misji i przyjaciela. Potem dopiero odnajduje Lenkę, śledzi ją jakiś czas i dostrzega, że nie jest już częścią jej życia, że on zmienił się za bardzo i nie ma już dla nich wspólnej przyszłości. Potem przechodzimy jeszcze do wątku, którego w filmie nie ma i dopiero potem następuje zakończenie książki. Myślę, że już słyszycie, jak bardzo zmieniono film w stosunku do książki i ogołocono go niemal ze wszystkiego, a nawet nie omówiłam wątków wspomnianych z początków, czyli ojca, dziadków i człowieka z butem.
O ojcu jest w filmie jedno zdanie. Dosłownie jedno zdanie z offu, zupełnie pomijalne. Dziadek pojawia się na jedną scenę w jednej retrospekcji, a człowieka z butem nie ma w ogóle. A to jest postać najważniejsza w tym wszystkim. Człowiek z butem, powiązany w niemiły sposób z ojcem Prochaski, potem odnosi pewien sukces szczególny i panowie spotykają się po powrocie Prochaski z kosmosu. I nie jest to spotkanie miłe. I na tej linii łączą się losy indywidualne Jakuba, jako po prostu chłopca, potem dorosłego, z szerszą perspektywą zmian w kraju i tym, co, podobnie zresztą jak u nas, było i jest nadal trudne dla narodu czeskiego. Jak uporać się z tymi, którzy czynili zło w starym ustroju i jak uporać się z tymi, którzy dorobili się potem na gruzach starego świata i obecnie tworzą elitę nie do uruszenia, moralnie zdecydowanie niebiałą. Scenarzysta i reżyser albo nie mają pojęcia o tym, jak ważny to jest wątek i jaki przekaz buduje cała ta historia, albo wycięli go z premedytacją, sądząc, że... Ja nie wiem, co sądząc. Nie wiem, że to za trudne dla widza, albo za nudne. Nie wiem, co kierowało tymi ludźmi, nawet nie chce mi się szukać wywiadów czy artykułów na ten temat. W kontekście książki film to dno. Wypruto z naprawdę dobrej książki, oryginalnego pomysłu wszystko, co się dało i zrobiono z tego absolutnie niewyróżniający się niczym film pseudofilozoficzny o przekazie tak płytkim, że przewidzi go rozgarnięte dziecko. A film jako film to może nie dno, ale słaby średniak, również nie wyróżniający się niczym i o płytkim przekazie. Jeżeli chcecie mieć cokolwiek z tego seansu, no to najpierw przeczytajcie książkę. Tylko bądźcie świadomi, że to cokolwiek to będzie raczej złość i frustracja. Jeżeli nie planujecie czytać książki, a macie ochotę na film, no to są jednak duże szanse, że wyłączycie go w połowie albo na nim zaśniecie. Ja już ten film wyparłam, niezmiennie polecam tylko książkę. I tylko Hanuszka żal. Dziękuję za wasz czas i do usłyszenia.